Mój dziadek umierał gdzieś sam i to jeszcze w miejscu publicznym. Nie w domu, nie w szpitalu, tylko na chodniku, w centrum miasta. Teraz został tylko pusty pokój, jego krzesło w kuchni. Cisza. W tym domu nigdy nie było tak cicho. Mi się po prostu świat zawalił, no bo ja z moją siostrą i dziadkiem tutaj mieszkaliśmy.
Jakie pytania pojawiają się w głowie?
Dlaczego? Przede wszystkim. Co się działo? Przede wszystkim. No, głównie to dlaczego dziadek w momencie, w którym powinien być w szpitalu, znalazł się w centrum miasta, umierając.
71-letni Jerzy Brandt umierał na przystanku autobusowym w centrum Gdyni, podczas gdy jego rodzina myślała, że jest w szpitalu. 2 godziny wcześniej karetka pogotowia ratunkowego zabrała go do szpitala miejskiego w Gdyni. Mężczyzna od kilku dni gorączkował. Rodzina zauważyła, że zżółkła mu skóra. Lekarz pierwszego kontaktu zlecił badania kontrolne i test na COVID. Jeszcze w tym samym dniu pan Jerzy wraz z wnuczką poszedł wykonać test.
Dziadek się po prostu już zataczał, można było powiedzieć. Po prostu tak ciężko mu się szło. Było widać, że on ledwo idzie. Stracił równowagę i w końcu właśnie walnął o samochód i upadł na twarz. Mówiliśmy do niego, dziadek nie odpowiadał, stracił przytomność.
Mhm.
Tam Adam dziadka ułożył.
No, ja trzymałem go tam w pozycji bocznej i strasznie ciężko mu się oddychało, takie parskanie było słychać i no totalnie zero kontaktu. Po czym po chwili się przebudził, jakby nie był świadomy tego, co się w ogóle wydarzyło.
Jak już przyjechało pogotowie, to posadzili go u siebie w karetce i zapytali się po prostu dziadka, jaki mamy dzień, miesiąc, rok. To dziadek powiedział, że mamy 29 sierpień, 2001 rok i to już panom po prostu coś nie grało. Powiedział, że jesteśmy u nas na ulicy, pod domem. Prosili go o dowód. To dziadek cały czas dawał kartę Biedronki. No, za każdym razem, jak pan mówił nawet.
Potem miał problemy z włożeniem nawet tej karty do portfela, to już było coś takiego, że po prostu jakby na siłę próbował ją wepchnąć. Jakby no nie wiedział, co robić.
Czyli taka koordynacja ruchowa też.
Tak, to też.
Tak, dziadek no, już nie wiedział, co robi, a do tego w jego oczach było widać taką straszną panikę, że on boi się, że nie wie, co się dzieje.
Po krótkim wywiadzie ratownicy postanowili, że zabierają pana Jerzego do szpitala. Była godzina 13:40. W karcie medycznej ratownicy zapisali, że pacjent jest splątany, niezorientowany co do miejsca oraz czasu. Chwilowo stracił przytomność i nie pamięta, co się z nim stało. Aby szpital mógł skontaktować się z rodziną, w karcie medycznej ratownicy wpisali również numer telefonu do córki pana Jerzego. Czas mijał, a telefon milczał. Pani Joanna zaczęła sama dzwonić na SOR. Pobyt pana Jerzego na oddziale ratunkowym zarejestrował monitoring szpitalny.
Ja byłam 36 w kolejce, jak zaczęłam dzwonić. I to połączenie trwało prawie z półtorej godziny, gdzie dalej czekałam w kolejce.
Czy pani tata miał przy sobie telefon?
Miał.
Mhm.
Miał. Myśmy próbowali się do niego dodzwonić. Starsza córka wykonywała połączenia, nie odbierał. No i w końcu telefon odebrał lekarz, który nas poinformował, że mój tata jest w tym momencie reanimowany. To była godzina 16:17, że został przywieziony przed chwilą z przystanka autobusowego na Wzgórzu Świętego Maksymiliana.
I moja pierwsza reakcja, mówię, no ale jak? Z jakiego przystanku? No, dla mnie to było absurdalne. No myśleliśmy, że ten dziadek jest pod opieką lekarzy, tak, w szpitalu. Nikt z nas nie przypuszczał, że w momencie, w którym my tutaj czekamy na jakąkolwiek informację czy jakiś znak, dziadek umiera, tak, na przystanku.